Siema drodzy widzowie, idę na film do kina Bob Marley One Love. Recenzje widziałem, no nie były zbyt dobre, nawet zdarzały się gwiazdki trzy na dziesięć. Wyjdę z kina, ocenię film i zobaczymy, czy jest on rzeczywiście taki zły. Siemano drodzy widzowie, wracam z kina z filmu One Love Bob Marley i powiem wam, przed filmem czytałem recenzje i wiele, w sumie większość tych recenzji było bardzo negatywne. Nie wiem, takie dziwne rzeczy pisali, że mało dzieci jest w tym filmie tego Boba Marleya i ten wątek z jego żoną jest dość słaby i film sam nie wie, w którym kierunku chce iść, czy pokazać jego rodzinę, czy koncerty, czy to, jak on tworzył muzykę. Jeśli chodzi o moje zdanie do tych recenzji, to ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Film jest przepiękny, ma bardzo ładne ujęcia, jest świetnie wyreżyserowany, nagrany, bardzo ciekawie zmontowany ze względu na to, że mamy historię Boba Marleya yy, od momentu, jak zaczął pisać, tworzyć utwory, do momentu, gdy zaczął być sławny na całym świecie, ale między tymi różnymi scenami yy, są pokazane retrospekcje, gdy był młodszy, poznał swoją właśnie przyszłą żonę i jeszcze jak był dzieckiem, ale to już fabuły wam nie będę zdradzał. Bardzo ładne zdjęcia, bardzo fajne aktorstwo. Ja osobiście czułem, że oglądam Boba Marleya, a nie aktora, który gra tego Boba Marleya. Przez cały film praktycznie, bo to jest film o piosenkarzu, e, prawie w każdej scenie leci muzyka czy piosenka e, właśnie z płyt Boba Marleya. Także czy jesteście fanami, czy nie fanami Boba Marleya, oglądając ten film i tak posłuchacie dużo jego utworów. I co ciekawe, dla mnie bardzo dużym plusem w tym filmie jest właśnie to, że wszystkie utwory w tym filmie posiadają polskie napisy. Jeśli nawet postacie rozmawiają i leci w tle piosenka, mamy przetłumaczone słowa piosenki. I powiem wam, że jak na obecne czasy jest to film bardzo aktualny, ze względu, że mamy teraz od kilku miesięcy protesty rolników. Unia Europejska wprowadza Zielony Ład. E, mamy tutaj różne jakieś strefy <laughs> bez samochodów chcą wprowadzić. Takie różne ci zielone ludki, <laughs> którzy mówią, że walczą o klimat planety, a sami ci najbogatsi ludzie przecież e, Wytwarzają tyle samo e, zanieczyszczeń, co dwie trzecie ludzkości, czyli my mamy się do tego dostosować, a oni w sumie nie muszą, ci co w Unii Europejskiej wynajdują te prawa. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ w tym filmie, w tych piosenkach Boba Marleya jest dużo przesłań antypolitycznych, antyglobalnych i dużo według mnie polityków, którzy są za tymi zmianami, które globaliści chcą obecnie wprowadzić, będzie się temu filmowi przeciwstawiać. Także mówię jeszcze raz, ten film jest bardzo aktualny i może trochę wami wstrząsnąć to, o czym ten Bob Marley śpiewa, i yy, ze względu na to, że właśnie jest teraz dużo strajków rolników, transportowców, górników, przewoźników i to e, ten film jest taki energiczny, taki pozytywny i taki bardzo na luzie, na luzie, że rzeczywiście on dodaje dużo energii do walki z tymi, którzy chcą dla nas tak naprawdę źle, a mówią oczywiście co innego. Jeśli chcecie film obejrzeć bardzo dobry, z przesłaniem pozytywnym, antypolitycznym, z pięknymi zdjęciami, ujęciami, z piękną muzyką, e, gdzie słowa są przytłaczone i nie boli was, że w filmie będzie dużo murzynów, e, to ten film jest dla was. Przepiękny, z morałem. E, nie było dla mnie żadnej nudnej sceny. Co ciekawe, <laughs> jedną z najlepszych dla mnie scen zagranych w tym filmie to była scena kłótni Marleya z żoną. Nie powiem gdzie, nie powiem co tam się stało, ale gra aktorska jest naprawdę rewelacyjna. Muzyka, kostiumy, scenografia. Wszystko jest bardzo fajne. Końcówka troszkę mnie rozczarowała i czasem dzięki tym retrospekcjom e, czasami nie wiemy, w którym jest tym roku, jesteśmy roku i kto jest w tej scenie, ale jak już obejrzymy cały film, wszystko w głowie sobie pokładamy, to już e, wszystko staje się jasne. Dlatego od Raptora ten film dostaje ocenę bardzo mocną dziewięć na dziesięć. Polecam, idźcie do kina, a po tym filmie dostaniecie na pewno kopniaka z bardzo mocną, pozytywną energią i ze słowami, które pozostaną według mnie na długo w waszej pamięci. Słowami o wolności, o równości I o tym, żebyśmy się wszyscy razem wspierali. Film jest naprawdę na luzie i nawet jeśli są tam takie sceny dość troszkę brutalniejsze, to jednak jest to tak nagrane, że można normalnie obejrzeć z dziewczyną, ze swoją kobietą i na pewno jej się ten film spodoba. I wam też. Raptor poleca, idźcie do kina. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.